Lokal Carat Kebab odpowiada na ostatni film Książula. Mają mieć nagranie momentu zamawiania. Mariusz Pudzianowski nadal bierze w przyszłości Federację Fame pod uwagę i ocenił również włodarzy. Szymool poinformował o kolejnych zmianach na Kicku i nie każda kategoria może zarabiać na transmisjach. Lokal Carat Kebab odpowiada Książulowi. Dwie strony mają mieć nagranie momentu zamawiania i pytanie, kto przekazuje tutaj prawdę. We wczorajszym materiale streściłem wam sytuację, a może nazwijmy to już dramę pomiędzy właścicielem bydgoskiego lokalu Carat Kebab a Książulem i wszystko poszło o zamówionego kebaba dla dzieci, który był po prostu bardzo mały, ale jednak zbyt mały jak na dwadzieścia złotych, przez co youtuber negatywnie ocenił ten fakt. Linia obrony lokalu polegała na tym, że skoro recenzent zamawia posiłek przeznaczony dla dziecka, a następnie porównuje go z zamawianymi zwykle małymi wersjami dla dorosłych, to nie może być to rzetelna ocena. Co istotne, właściciel Carat Kebab twierdził, że decyzja o takim zamówieniu została podjęta świadomie, ponieważ obsługa miała zwrócić uwagę na charakterystykę posiłku właśnie dla dziecka.
Rozmiarów kebabów i dostał dopisek dla dzieci. Czyli, kochani, ten TikTok, którego on nagrał, że niby wziąłem kebaba dla dzieci i że niby ktoś nam go odradzał tam, żeby nie brać, bo to jest dla dzieci, co jest ogólnie bzdurą, nie było takiego tematu. To jest nowe menu. Na tym filmie on pokazał nowe menu, którego nie było, jak my tam byliśmy. Wtedy my to braliśmy jako kebab mały, tam nie było nigdzie dopisku dla dzieci.
Automatycznie wczorajsza odpowiedź Książula nie postawiła właściciela w dobrym świetle, który już po nagraniu materiału zmienił tablicę z menu, dopisując informację o kebabie przeznaczonym dla dzieci, a pomimo tego dwa miesiące od wspomnianego filmu nagrał swoją odpowiedź, zarzucając Książulowi, że w pełni świadomie wybrał taki posiłek. Jak usłyszeliście, youtuber, a nawet jego montażysta, który w momencie wypowiedzi wrzucił informację potwierdza, montowałem, informują, że nie było żadnego tematu kebaba dla dzieci. Tak więc po opublikowaniu wiadomości od Książula wizerunkowo właściciel kontaktujący się z nim jeszcze pomiędzy filmem a swoim TikTokiem nie wypadł po prostu zbyt dobrze, ale być może to jeszcze się odwróci. Wczoraj na TikTokowym profilu Wenka pojawił się właśnie fragment filmu, gdzie Książulo odpowiada właścicielowi lokalu Carat Kebab, a w komentarzach zobaczyliśmy profil tego lokalu. W chwili obecnej jedynym dostępnym jest drugi wpis o treści. Odnieśliśmy się tutaj do zarzutów, pisząc, jak faktycznie było i dlaczego akurat u nas nie było pokazane nagranie, jak przebiegało zamawianie kebabu. Dalej zarzucając Wenkowi, że usunął komentarz, co ten skontrował, że nic takiego nie miało miejsca, a pretensje można mieć ewentualnie do TikToka. Tak więc linia obrony właściciela nawiązuje do braku pokazania momentu zamawiania kebaba akurat w jego restauracji, gdzie w innych ten moment ma być relacjonowany. Dodatkowo pojawił się zrzut ekranu, który Wenek wykonał jeszcze kiedy komentarz był widoczny i możemy w nim przeczytać. Oglądaliśmy nagranie z kamer, jak zamawiali i obsługa odradzała im mały kebab, bo był i jest dedykowany dla dzieci, ale oni koniecznie chcieli ten mały dla dzieci. Zmieniliśmy jedynie ten dopisek w menu. Panowie zarabiają na wyświetleniach, a my na kebabach i mamy pełne prawo bronić swojego biznesu przed kłamstwem i pokazywaniem nas w nierzetelny sposób. Podsumowując, Książulo mówi, że nie było żadnego odradzania czy informowania o posiłku dedykowanym dla dzieci, natomiast właściciel lokalu informuje, że oglądał nagrania z kamer z momentu zamawiania i wręcz koniecznie Książulo miał chcieć taką wersję kebaba, pomimo tego, że mu odradzano. Robi się więc dość ciekawie, bo wersja prawdziwa w tym przypadku musi być jedna, szczególnie że dwie strony odwołują się dokładnie do wypowiedzianych lub niewypowiedzianych wersji Książula słów.
Z punktu widzenia odbiorców najprostszym rozwiązaniem jest chyba zobaczenie wspomnianego nagrania od właściciela zawierający wspomniany przez niego moment. Mariusz Pudzianowski ponownie daje znać, że bierze pod uwagę Federację Fame, ale tym razem w ramach wywiadów. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli stawcie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększcie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Wczoraj o godzinie piętnastej Federacja K S W ogłosiła to, co wiedzieliśmy od dawna, chociaż słowo wiedzieć nie oznacza być w stu procentach pewnym. Pudzian zmierzy się w kwietniu z Eddiem Hallem, co wprost oznacza, że na następny weekend nie ma już szans na pojawienie się Mariusza w Federacji Fame. Ostatnie głośne działania Pudziana związane z frikami przyniosły również rezultat w postaci zadanego mu pytania, które zapewne nurtuje sporą ilość jego negatywnie nastawionych do frików odbiorców, czyli dlaczego bierze pod uwagę Federację Fame, zakładając, że nie ma tutaj potrzeby po prostu ekonomicznej.
Do odważnych świat należy. Ja lubię czasami palca wkładać w różne mrowiska i ja nikogo nie lekceważę, bynajmniej yy, włodarze, włodarze Fejmu są to bardzo normalni, porządni ludzie, więc ja usiadłem sobie, porozmawiałem, a że ktoś od razu nie wiadomo cuda wielkie tworzy, więc niech sobie gadają, od tego jest świat. Ja sobie mogę usiąść, rozmawiać z jednym, z drugim, trzecim i czwartym i sobie wybieram najlepszą wtedy opcję, propozycję.
Tak więc automatycznie w ciągu kolejnych dwóch miesięcy, jakie czekają nas do czerwcowej gali Fame, wielokrotnie zapewne pojawi się spekulacja, czy Mariusz Pudzianowski na niej wystąpi.
Z K S W pracuję tyle lat, a czy z Fejmem będę pracował? Odpowiem w ten sposób. Zobaczymy, zobaczymy, czas pokaże.
Jednocześnie poinformował, że kwietniowy występ nie będzie jego ostatnim w sportowej karierze, natomiast w chwili obecnej kontrakt ma mieć podpisany tylko na jedno starcie.
Też na chwileczkę zamieniliśmy dosłownie słówko z Martinem Lewandowskim. Martin powiedział, że podpisali kontrakt na jedną walkę, a potem co Mariusz będzie robił, to już jest jego decyzja.
Kick z kolejnymi zmianami odnośnie zarabiania, dodali rodzaj transmisji nie generujący przychodów. W ostatnich tygodniach kilka razy pojawiała się informacja o zmianach dotyczących platformy Kick, zaczynając od ułatwienia wymagań dawnego projektu K C I P, który obecnie jest po prostu nazwany partnerstwem, idąc dalej przez przekazy od streamerów informujące o spadkach zarobków.
Nie wiem, jak u innych twórców, znaczy nie wiem, na przykład jak u Delorda, ale mi zmniejszyli stawkę na K C I P. Jak miałem pięćdziesiąt dolarów za tysiąc widzów na godzinę, e, to teraz mam tak czterdzieści dolarów. E, na przykład, a Delord ma na przykład jeszcze mniej, więc o dwadzieścia procent spadły.
Wczoraj na twitterowym koncie portalu B U P pojawiła się informacja mająca być przekazem od Szymoola i możemy w niej przeczytać. To koniec Eldorado odtwarzaczy na Kicku. Streamy te nie będą monetyzowane w programie partnerskim. Wystarczy mailowe zgłoszenie do Kicka i dostęp do programu zostanie permanentnie zablokowany. Teraz trzeba będzie się starać. W komentarzach pojawiły się również jednak głosy, że interpretacja może być tutaj różna i sam content tworzony na oglądaniu treści nie zawsze jest tak samo traktowany jak typowy brak aktywności na transmisji, spuszczonym w tle chociażby jakimś filmem. Informacje o tym, że content odtworzeniowy może nie zarabiać, pojawiały się już dawno. Pytanie jednak, jak wygląda interpretacja, ponieważ wiele osób cały czas na tym dobrze wygląda funkcjonuje. Nowością natomiast wygląda na to, że jest brak zarobku z programu partnerskiego w przypadku reklamy hazardu.
Widziałem coś na Twitterze, że nie będą płacić za stream z na to fake czy serio? To ja, ja wysłałem im.
Tak, to, to jest serio. Dostałem takiego maila, tam masz na, na tym, na Twitterze screena i no i już ja wyłączyłem partner income i już nie będzie.
No i tutaj przejdźmy do kolejnej wypowiedzi Szymoola, który zaznaczył, że jednak według tego maila, jakiego otrzymał, ma być również to koniec zarabiania dla osób przeglądających YouTube'a, a wręcz proste zgłoszenie może skutkować zablokowaniem możliwości zarabiania.
Wszystkie content cały kasynowy nie jest objęty tym programem dla partnerów, czyli nie, nie płacą. Plus oglądanie YouTube'a też nie. Także jak widzicie jakiegoś YouTube, jakiegoś kickera, streamera, który ogląda YouTube'a, to od razu taktyczny mail do, do Kicka, support małpa kick kropka com albo coś takiego i, i tam proszę wysyłać, żeby ludzie nie oglądali YouTube'a, tylko robili jakiś content. No właśnie, nie niech robią content. Biorą te potężne pieniądze, to niech robią content. Content.
Podobno prezes Lasu kończy ze swoją dotychczasową twórczością. Wczoraj na TikTokowym profilu prezesa z Lasu pojawiło się pożegnanie z tą platformą i co istotne, wygenerowało naprawdę spore zasięgi. Całość jednak w konwencji jego twórczości, czyli satyrycznym przekazem dla odbiorców.
Siemanko, słuchajcie, z dniem dzisiejszym przyszedł czas na zakończenie tego kontentu. Myślę, że wszystko już zostało powiedziane. Temat został w stu procentach wyczerpany. Setki tysięcy ludzi, jeśli nie miliony, po prostu wp***onych, sprowokowanych, no i obnażonych z własnej głupoty.
Czy jest to prawda, zobaczymy, ale nie jest to też pierwszego kwietnia, jak sugerowano w komentarzach. Natomiast największy moment popularności jest raczej obecnie za prezesem, co nie zmienia faktu, że być może będzie miał jeszcze lepszy moment w swojej internetowej działalności, chociaż patrząc na nazwę konta reaktywacja i blokad na TikToku, to z pewnością takie treści nie ułatwiają tutaj sprawy. Z ciekawostek, które mogły wam umknąć, a przynajmniej ja wcześniej tego nie zauważyłem, prezes posiada swój własny sklep internetowy, gdzie można kupić chociażby bluzę z jego podobizną i hasłem "Wstawać salcesony" albo specjalnie nagrane życzenia od prezesa. Na dzisiaj to tyle, w tym miejscu się dla się miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to was zapraszam, widzicie podobno w kolejnych, doskonale wiecie co robić. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.